Polska u progu elitarnego klubu G dwadzieścia. Sytuacja Rosji, Tajwanu i Turcji otwiera nam drogę do kolejnego poziomu międzynarodowego znaczenia. Czy już niebawem dołączymy do grona dwudziestu największych gospodarek świata? Między wysoką inflacją a dynamicznym rozwojem. W jakim kierunku pójdzie gospodarka Polski według najnowszych prognoz Komisji Europejskiej? Polskie kopalnie uratowane? Regulacje metanowe nie będą jednak tak ostre, jak się spodziewano, co oznacza ulgę dla kopalń i obywateli. Czy rozstanie z węglem będzie mniej bolesne dla naszych kieszeni? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i kolejnym odcinku informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych informacji ze świata biznesu i finansów. Stałych widzów proszę jak zwykle o niewielki kredyt zaufania w postaci łapki w górę pod materiałem, tak aby zaspokoić potrzeby algorytmu. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Między wysoką inflacją a szybkim rozwojem. Polska na gospodarczym wzgórzu Unii Europejskiej. Komisja Europejska przedstawiła najnowsze prognozy dotyczące gospodarczej przyszłości Polski. W dużym skrócie jest dobrze, ale nie pod każdym względem. Komisja Europejska przewiduje, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku inflacja w Polsce osiągnie poziom jedenaście przecinek jeden procent. W kolejnych latach przewiduje się jej spadek do poziomu sześć przecinek dwa procent w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym oraz trzy przecinek osiem procent w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Te prognozy różnią się nieco od prognoz N B P, który szacuje, że inflacja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniesie jedenaście przecinek cztery procent, w dwa tysiące dwudziestym czwartym spadnie do czterech przecinek sześciu procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym do poziomu trzech przecinek siedmiu procent. Według Unii w dwa tysiące dwudziestym czwartym Polska miałaby być na czele Unii Europejskiej pod względem wysokości inflacji, a w dwa tysiące dwudziestym piątym wyprzedzić nas pod tym względem mieliby jedynie Węgrzy. Trzeba jednak pamiętać, że raport Komisji Europejskiej zakłada, że tarcze antyinflacyjne Polski, takie jak zamrożenie cen energii czy zerowy V A T na żywność, wygasną z końcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli jednak te metody wsparcia zostaną przedłużone, inflacja mogłaby być niższa i bardziej rozłożona w czasie. Ostateczne decyzje co do losu tarcz nie zostały jeszcze podjęte, więc wciąż czekamy na rozwój wydarzeń, choćby w kontekście cen energii w przyszłym roku. Raport dostarcza również istotnych informacji dotyczących wzrostu P K B, długu publicznego oraz bezrobocia. Pod względem wzrostu P K B Polska również zajmuje pozycję w czołówce państw Unii Europejskiej. Prognozowany wzrost P K B Polski wynosi dwa przecinek siedem procent, co oznacza wzrost ponad dwukrotnie wyższy od średniej dla całej Unii i niewiele niższy od tego prognozowanego przez N B P i polski rząd. Najwyższy wzrost P K B spodziewany jest na Malcie cztery procent, w Rumunii trzy przecinek jeden procent oraz w Irlandii trzy procent.
Przy czym w przypadku Irlandii należy pamiętać o jej statusie raju podatkowego. Szczegółowe informacje na temat gospodarki Irlandii znajdziecie w moim materiale. Według europejskich prognoz na rok dwa tysiące dwudziesty piąty Polska ma kontynuować dynamiczny rozwój i znów będzie rosnąć znacznie szybciej niż przeciętna wzrostu w Unii, choć jednocześnie nieco wolniej niż Rumunia, Malta, Węgry, Irlandia oraz Litwa. Również z punktu widzenia wskaźnika bezrobocia nie ma powodu do większego niepokoju. Komisja Europejska stabilnie prognozuje dla nas jedne z najniższych wskaźników bezrobocia w całej Unii. Będzie to trzy procent w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa przecinek osiem procent w dwudziestym czwartym i dwa przecinek siedem procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jedyne kraje z lepszymi wskaźnikami to Czechy i Malta, przy czym Malta w dwa tysiące dwudziestym piątym ma osiągnąć taki sam poziom bezrobocia co Polska. Średnie bezrobocie w Unii Europejskiej ma się z kolei utrzymywać w okolicach sześciu procent. A jak wygląda sytuacja z deficytem i długiem publicznym? Jeśli chodzi o deficyt sektora finansów publicznych, analitycy Komisji Europejskiej przewidują jego stopniowy spadek z pięciu przecinek ośmiu procent P K B w dwa tysiące dwudziestym trzecim do czterech przecinek sześciu procent w dwudziestym czwartym i dalej do trzech przecinek dziewięciu procent w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Co do zadłużenia publicznego Polski, prognozy Komisji Europejskiej wskazują na jego wzrost do poziomu pięćdziesięciu czterech przecinek czterech procent P K B w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym oraz pięćdziesięciu sześciu przecinek dwa procent w dwa tysiące dwudziestym piątym z obecnych okolic pięćdziesięciu procent P K B. Nowa ekipa stoi więc nadal przed nie lada wyzwaniem, jakim jest powrót dynamiki wzrostu inflacji do okolic celu N B P. Prognozuje się zatem, że inflacja w przyszłym roku nie zmniejszy się tak szybko, jak miało to miejsce do tej pory. Główne przeszkody w jej ograniczeniu będą stanowić takie kwestie jak wzrost wynagrodzeń oraz możliwość zmniejszenia skuteczności niektórych środków antyinflacyjnych. Z kolei wydatki publiczne najpewniej będą musiały utrzymać się na wysokim poziomie. Tym samym realizacja obietnic wyborczych być może będzie musiała poczekać albo zostać oddalona na zawsze, argumentując to wysokim poziomem deficytu. Pytanie jednak, czy ta kwestia powinna interesować obywateli, skoro oddali głos z nadzieją na realizację przedwyborczych postulatów. Jeśli więc wciąż czekacie na film rozkładający stan obecnego budżetu i zadłużenia Polski na czynniki pierwsze, to koniecznie zostawcie w komentarzu hashtag czekamy. Materiał będzie niezwykle obszerny, bo chcę przekazać Wam pełną wiedzę w tym zakresie, a przy dużej ilości komentarzy być może uda się dopracować go dla Was jeszcze w tym tygodniu. Polskie kopalnie uratowane? Nowe unijne limity metanowe. Unijne rozmowy dotyczące tak zwanego rozporządzenia metanowego zostały zakończone. I to najprawdopodobniej z korzyścią dla Polski. Jak podała w środę minister klimatu i środowiska Anna Moskwa, dziś o czwartej rano w Brukseli sukcesem dla Polski zakończyły się negocjacje w sprawie rozporządzenia metanowego.
Utrzymaliśmy progi emisyjności uzgodnione z polskim sektorem górniczym dziesięciokrotnie wyższe niż w pierwotnej propozycji Komisji Europejskiej. Polska w swoim miksie energetycznym nadal w dużym stopniu opiera się o wydobycie węgla, co jeszcze przez długie lata się nie zmieni. Dane z sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wskazują na to, że łącznie sześćdziesiąt siedem procent wyprodukowanej w Polsce energii elektrycznej i ponad sześćdziesiąt cztery procent zużytej energii pochodziło z węgla kamiennego oraz brunatnego. Mimo że rokrocznie udział tego surowca maleje, to wciąż jest on ważnym fundamentem polskiego sektora energetycznego. W porównaniu do sierpnia poprzedniego roku produkcja z węgla kamiennego spadła o niemal siedemnaście procent, a z węgla brunatnego o prawie trzydzieści pięć procent. Energia z krajowych źródeł odnawialnych stanowiła dwadzieścia dwa przecinek pięć procent krajowej produkcji i ponad dwadzieścia jeden przecinek pięć procent zużycia energii. Przepisy Unii Europejskiej stanowiły i nadal stanowią zagrożenie dla naszego strategicznego surowca. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Bruksela przedstawiła projekt rozporządzenia metanowego, które w pierwotnej wersji stanowiło olbrzymie zagrożenie dla śląskiego przemysłu wydobywczego. Proponowane przepisy miały mianowicie wprowadzić normę zero przecinek pięć tony metanu na tysiąc ton wydobytego węgla w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Polski problem polegał na tym, że średnia emisja metanu w polskiej grupie górniczej wynosi pięć przecinek dziewięć ton. W praktyce oznaczałoby to, że większość kopalń nie zmieściłaby się w wyznaczonych przez Unię Europejską limitach i musielibyśmy od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku płacić bardzo wysokie kary za emisję. Na szczęście zagrożenie zamknięciem sporej części kopalń w Polsce zostało na ten moment oddalone. W trakcie negocjacji uzgodniono bowiem kilka zmian, które w pewnym stopniu ratują polskie górnictwo. Zmiany te obejmują podniesienie limitu emisji z planowanych zero przecinek pięć ton do pięciu ton metanu na tysiąc ton wydobytego węgla kamiennego od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Zastosowanie limitu do operatora zrzeszającego wiele kopalń, a nie pojedynczego zakładu, jak zakładano pierwotnie. Zamianę kar na opłaty, które w formie inwestycji środowiskowych będą mogły powrócić do kopalń. Wyłączono także z regulacji węgiel koksujący, który wcześniej został wpisany na listę surowców krytycznych Unii Europejskiej. Istotnym elementem nowego rozporządzenia jest fakt, że emisja metanu będzie rozliczana na całą spółkę węglową, a nie jak planowano pierwotnie na pojedyncze kopalnie. Jest to kluczowa zmiana dla polskich firm posiadających kopalnie o zróżnicowanym poziomie metanowości. Oznacza to, że spółka odpowiadać będzie tylko za emisję przekraczającą ustaloną normę o zero przecinek dziewięć tony, a nie jak to było pierwotnie o pięć przecinek cztery tony. Ponadto przewiduje się, że kary za emisję zostaną zamienione na opłaty, które następnie mają wrócić do spółek węglowych jako środki na inwestycje mające na celu redukcję emisji metanu. Ma to im pomóc w obniżeniu emisji do akceptowalnego przez Unię poziomu. Nieznane są również stawki opłat za emisję, które ustali dopiero Unia Europejska. Dla przykładu obecnie za tonę emisji dwutlenku węgla płaci się ponad dziewięćdziesiąt euro. Jednak metan jest według oficjalnych danych bardziej szkodliwy w kontekście efektu cieplarnianego niż C O dwa, a czterdzieści procent światowej emisji metanu pochodzi z górnictwa związanego z wydobyciem ropy i gazu. To z kolei oznacza, że w przyszłości opłaty te mogą naprawdę znacząco obciążyć polski budżet i cały sektor węglowy. W skrajnym przypadku może to doprowadzić do konieczności zamknięcia kopalń lub znacznego podwyższenia cen węgla. Z analiz think tanku Ember wykorzystujących dane Międzynarodowej Agencji Energetycznej wynika, że głównymi emitentami metanu są Chiny, Rosja, Indonezja i Indie, które łącznie odpowiadają za siedemdziesiąt sześć procent, czyli około trzydzieści dwa miliony ton globalnej emisji metanu z kopalń węgla. Oczywiście jednocześnie trzeba oddać, że część tych krajów także zaczyna świadomie patrzeć na te kwestie i w relacji poziomu emisji do bardzo licznej populacji Indii czy Chin sprawa wygląda nieco inaczej. Jednak tak czy owak dążenie Unii do eliminacji lub znacznego ograniczenia użycia największych polskich zasobów energetycznych powinno być przedmiotem żarliwej debaty. Kiedy rząd podejmie decyzję o zamknięciu kopalń wynikającą z ewentualnej nieopłacalności wydobycia węgla, narodzi się wyzwanie związane z powstałą w ten sposób luką energetyczną. Ten proces już trwa i rozwija się z każdą kolejną zamkniętą jednostką. Pytanie brzmi, czy Polska powinna rezygnować z węgla, czy raczej bronić kopalń i kluczowego dla nas surowca. Porozmawiajmy o tym w komentarzach. Zapowiada się, że energia w naszym kraju będzie coraz droższa, więc warto szukać oszczędności na różne sposoby. Z okazji Black Friday i zbliżających się świąt Letyshops przygotowało nie tylko zwiększone cashbacki, ale także loterię, w której można wygrać aż sto tysięcy złotych, kupując z użyciem ich cashbacku. Rejestracja na platformie, jeżeli jeszcze nie macie konta, zajmuje dosłownie kilka minut. Następnie na koncie wchodzimy w zakładkę Loteria, akceptujemy jej warunki i klikamy przycisk Biorę udział w loterii. Później standardowo robimy zakupy za pomocą któregoś z dostępnych sklepów, jak Media Expert, Allegro, e-obuwie, MediaMarkt, Empik, Modivo, Sinsay czy innych ciekawych marek. Za każde zakupy otrzymujemy po jednym losie w loterii, a zwycięzca zostanie wyłoniony dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Black Friday, Cyber Monday czy Święta Bożego Narodzenia to czas zwiększonych wydatków, więc warto kupować z cashbackiem i uważnie analizować oferty. Uważajcie na udawane okazje i wypatrujcie tych prawdziwych, przy okazji otrzymując do trzydziestu procent cashbacku z Letyshops i szansę na wygraną w loterii. Życzę przemyślanych zakupów i dużo szczęścia. Link do skorzystania ze zwiększonego cashbacku znajdziecie jak zwykle w opisie filmu. Polska w gronie dwudziestu największych gospodarek świata? Z najnowszych prognoz Międzynarodowego Funduszu Walutowego wynika, że P K B Polski na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma szansę przekroczyć osiemset sześćdziesiąt miliardów dolarów, bijąc tym samym wcześniejsze oczekiwania o ponad sto miliardów. Co to dla nas oznacza? Jeśli te dane się sprawdzą, istnieje szansa, że Polska awansuje do prestiżowej grupy dwudziestu największych gospodarek globu. Dotychczas pod względem P K B Polska balansowała na pograniczu dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej czy też dwudziestej trzeciej pozycji, z wyjątkiem epizodu zaraz po krachu Lehman Brothers, kiedy awansowaliśmy na moment na miejsce osiemnaste. Warto przypomnieć, że grupa G dwadzieścia to koalicja dziewiętnastu krajów i Unii Europejskiej. W jej skład wchodzą największe gospodarki świata, takie jak Chiny, Niemcy, U S A, Wielka Brytania, Francja, Włochy, Kanada i wielu innych gigantów, których widzicie na planszy. Od dłuższego czasu Polska ma wielkie ambicje dołączenia do tej elitarnej grupy. Dlaczego elitarnej? Otóż państwa członkowskie G dwadzieścia generują około osiemdziesiąt pięć procent globalnego P K B i około siedemdziesiąt pięć procent wszystkich obrotów handlowych. Nie ma formalnych kryteriów członkowstwa w G dwadzieścia. Kraj musi być natomiast znaczącym graczem na arenie międzynarodowej, co w praktyce oznacza, że G dwadzieścia zrzesza największe światowe gospodarki. Wyjątek stanowi R P A, będąca jedynym afrykańskim państwem w G dwadzieścia, co podkreśla chęć zachowania regionalnego balansu. Polska gospodarka od wielu lat rośnie i goni światowych liderów. Warsaw Enterprise Institute szacował niedawno, że w dwa tysiące czterdziestym trzecim roku Polska może znaleźć się w gronie dwudziestu największych gospodarek na świecie, jeśli pod uwagę weźmiemy ścisłe kryteria, takie jak wielkość P K B. W najbardziej optymistycznym scenariuszu według Instytutu mogłoby się to stać za dziesięć lat. Całkiem możliwe jednak, że uda się to osiągnąć znacznie szybciej. Wszystkie międzynarodowe rankingi największych gospodarek mierzą ich wielkość w dolarach. Zatem bardzo istotne dla miejsca w tym rankingu jest nie tylko to, jak szybko realnie rośnie gospodarka, ale też to, co dzieje się z kursem walutowym w danym państwie. Do wyliczenia polskiego P K B na koniec tego roku zastosowano kurs około czterech złotych i piętnastu groszy za dolara. Obecnie jednak polski złoty wciąż rośnie w siłę i kurs dolara na dzień tworzenia materiału uplasował się już poniżej czterech złotych. Warto rozjaśnić, dlaczego w tym roku Polska może awansować aż o trzy pozycje w globalnym rankingu gospodarczym. Obecnie zajmujemy dwudzieste trzecie miejsce, ale z uwagi na wykluczenie Rosji z powodu konfliktu zbrojnego i Tajwanu, który nie jest traktowany jako odrębne państwo, Polska w rzeczywistości plasuje się już na miejscu dwudziestym pierwszym. Kolejnym istotnym elementem, który miał znaczenie, jest sytuacja Turcji, która zmaga się z szybkim wzrostem cen. Inflacja C P I w Turcji w październiku osiągnęła poziom ponad jeden procent rocznie, jak informuje Turecki Instytut Statystyczny. Mówi się jednak, że inflacja w tym kraju może być nawet wyższa, a sporą rolę w tureckim kryzysie gra coraz słabsza lira. Obecnie za dolara wymienia się blisko dwadzieścia dziewięć lir, czyli o dziewięć lir więcej w porównaniu do kursu sprzed sześciu miesięcy. Eksperci podkreślają, że jeśli obecnie przeliczymy P K B Polski i Turcji według aktualnych kursów dolara, to polska gospodarka okaże się już w tej chwili być większa. Zgodnie z prognozami M F W, przeliczając P K B na lokalne waluty i uwzględniając obecne kursy dolara, P K B Turcji na koniec roku ma wynieść około osiemset pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć miliarda dolarów, podczas gdy P K B Polski wyniesie około osiemset sześćdziesiąt cztery i pół miliarda dolarów. To oznacza, że nasz potencjalny awans nie będzie efektem przewyższenia Szwajcarii, która obecnie zajmuje dwudzieste miejsce, lecz wynikiem spadku Turcji z pozycji siedemnastej na pozycję dwudziestą pierwszą w rankingu. Warto także zwrócić uwagę na ciekawy fenomen, który może zastanawiać. Mianowicie Unia Europejska jest reprezentowana jako jedność w rankingach. Jednak gospodarka Niemiec, Francji czy Włoch pojawia się osobno, co wynika z faktu, że są one częścią G siedem, z którego wyłoniło się później G dwadzieścia. W tym przypadku mamy więc do czynienia z konkretną przyczyną, która argumentuje taki zabieg. Jednak Polska nie była nigdy częścią G siedem, więc pytanie, dlaczego ma szansę na obecność w G dwadzieścia, mimo że jest już przecież częścią Unii Europejskiej. Kluczem do rozwiązania tej zagadki jest położenie geograficzne Polski, która podobnie jak R P A ma szansę w tej grupie reprezentować swój region. Jako kraj Europy Wschodniej, nawet z uwzględnieniem Skandynawii, Bałkanów czy Bliskiego Wschodu, tylko Rosja i Turcja były gospodarczo większe. Jeśli Turcja spadnie w tym rankingu na miejsce dwudzieste pierwsze, Polska stanie się najprawdopodobniej liderem regionu. Pytanie brzmi jednak, jak do końca roku zachowa się kurs dolara oraz czy turecka gospodarka nie pozbiera się z obecnych kłopotów. Jak sądzicie, czy Polska w tym roku zajmie miejsce wśród prestiżowego grona G dwadzieścia? Dajcie znać w komentarzu. Jak zwykle, jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zostawcie łapkę w górę, podajcie go dalej i subskrybujcie kanał. Każdy pozostawiony w komentarzu hashtag BizWeek to dla nas piona za wykonaną pracę. Do zobaczenia już za moment w kolejnym materiale, które znajdziecie wokół mnie, a jeżeli nie, to dopiero za tydzień. Cześć!